Szczęść Boże polskiej wsi, producentom rolno-spożywczym i konsumentom, wszystkim rodakom. Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd Zjednoczonej Łżeprawicy systematycznym swoim działaniem, implementacją norm eurokołchozowych doprowadza do zagłady tradycji i przemysłu. Przemysłu często przecież mającego ciągłość wielopokoleniową. No i w tym kontekście pytanie, sprawdzam, czy jest pan gotów, panie ministrze, zaakceptować żywienie robactwem importowanym do eurokołchozu, jak słyszę, przez firmę nominowaną do roli monopolisty na lat kilka najbliższych na tym rynku, firma wietnamska, lub jakakolwiek inna szajka z piekła rodem, która będzie chciała zakazać schabowego czy wołowego, a karmić podludzi, eurokołchoźników, w tym nieszczęsnych Polaków, przetworzonym świerszczem czy prusakiem, czy co tam normy eurokołchozowe dopuszczą i uznają za zgodne z normą, pożywne, zdrowe, a pan minister Niedzielski na pewno to podżyruje i przypieczętuje i zaleci. I norma będzie to przewidywała dla dzieci przedszkolnych.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Więc ja pytam, czy wy to zaakceptujecie? Czy chcecie karmić Polaków robactwem?
Dziękuję. Dziękuję bardzo.